Cześć moi drodzy. Krzysiek na kanale Krzynol Garage. Miałem tego nie nagrywać, ale już tu siedzę którąś godzinę. Zawsze czemu mi trafiają się takie rzeczy, że ja muszę rozpieprzać takie cuda. Superb dwójka, dwa tysiące dziewiąty, ta wersja tam sedan, czy liftback, czy nie kombi po prostu. Guzik mnie to obchodzi, jak to się nazywa. No nie działa bagażnik, nie działają światła, nie działa coś. Kurde, przemierzyłem wiązkę, wszystko działa, ale nie do końca, bo po, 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 po szarpaniu, no się trochę działało, trochę nie, potem zaczęło działać, a za chwilę nie, poszarpałem wiązką, wszystko przestało działać. Masakra, tutaj pomierzyłem, yy, przejścia niby są, ale oczywiście gdzieś muszą być jakieś yy, mikropęknięcia czy coś, bo to się nie działa i zobaczcie, cały zawias wyjąłem, tutaj nie ma zawiasu, <laughs> klapa trzyma się na plastry, ale ona, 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 ona jest na tamtym zawiasie, więc nie spadnie, nie? Nie ma po prostu dociągu, nie ma świateł tych na klapie, nie ma, nie można otworzyć bagażnika, nie można go złożyć. Czasami się zamknął, czasami nie. Tam w ogóle nie ma kontrolki. Słuchajcie, nie ma tam kontrolki yy, otwartej klapy. W ogóle nic nie widać. Cuda. No i tutaj sobie podałem przed chwilą, taki test zrobiłem, że podałem masę bezpośrednio w te przewody. Tutaj, na przykład ten czarno-niebieski to jest przewód, jak na niego podamy masę, no boczkiem, boczkiem, no to tam się zapala, no to, to jest, to jest od mikrostyku, to idzie stąd do tamtąd, nie do zamka. Tu do którejś z tych wtyczek. No to jakiś mój kabelek testowy. Którąś godzinę już tu siedzę. Najpierw mierzyłem, mierzyłem, mierzyłem. To są takie właśnie dziwaczne, wiecie co, usterki, że trochę działa, trochę nie działa. Tu w tym zawiasie, żeby cokolwiek zrobić, to zapomnijcie, bo tu, żeby się pobawić, to trzeba ro- rozpinowywać to wszystko, wy- wywlec. Jak się to wywlecze, to ja nie wiem, jak się to wciąga. Ten zawias to jest jakaś masakra, ktoś, kto to pomyślał. Tu następny patent, żeby to wyjąć, to jest rzeźnia, nie? Bo to jest jednorazowe tak naprawdę i żeby to z powrotem założyć, to ja to muszę, musiałbym to wszystko tu rozwalić. Na szczęście to mi się nie łamało, ten cycek, więc to da się zatrzasnąć. Ale tutaj się po... po... No, no to tutaj to tam szczegół, bo to guma najdzie i ważne, żeby gumę trzymało. Ale to wszystko jest tak zrobione na odpierdol, to jest tak jednorazowe gówno. Jak tutaj chciałem wypiąć wtyczkę od, od tego. Jak ja to wyrwę, to ten mi tutaj się odklei od czegoś. On i tak chodzi już jak szmata. Takie te samochody są niesamowite to jest. Tam, gdzie nie, nie, nie jesteś w stanie zajrzeć, to w chuja robią, także nie wiem. Wszystko plastikowe, gówniane, masakra. I jeszcze patenty takie jakieś. Gdzieś tu pękło, no gdzieś tu pękło, no rozwijam to już całe w pizdu, już nie mam siły na to, żeby mierzyć, coś tutaj sztukować, coś tam, gdzieś tu się rozpieprzyło. Gdzieś tu pękło, nie wiem gdzie.
Teraz punkt po punkcie będę leciał po kawałeczku i mierzył, gdzie to jest pęknięte, urwane. <sighs> Szok, szok. No, to odwinąłem tą wiązkę. No i zobaczcie. Wszystko uwalone. Ten jeden cały jest, ten czerwono z niebieskim paskiem to jest, to jest, moi drodzy, zasilanie centralnego zamka, więc yy, to działało. Akurat to masa, patrzcie, ten niebieski, a ten niebieski z czarnym nie działał. A tu jest drugi taki jeszcze. I teraz sobie myślę, wiecie co? Jaką technikę tu zastosować naprawy tego? Ktoś powie, że to normalne w tych Superbach jest i tak dalej. No ja nie mam takiego Superba, te sedany czy liftbacki, to jest sedano liftback, tak? Bo to otwiera się raz tak, raz tak. Yy, nie mam do czynienia z takimi rzeczami, bo ja nie, to ja tylko kombi. A tu taka akcja się zdarzyła, jest dziewiętnasta. Jaką zastosować tu technologię naprawy tego? To będzie siedzieć w tym zawiasie zasranym. W tym miejscu, jak to, jak to zrobię. Tam to się cofa do... Hmm. Bym musiał uciąć. To było w zawiasie, tu sobie zaznaczyłem, dokąd to wyciągnąłem. Ile to tu musi wyjść, bo to tak, to gdzie tu, to z tego zawiasu tutaj wychodzi tędy i tędy. Czyli to miejsce siedzi dokładnie gdzieś tu w zawiasie. To teraz tak, musiałbym wszystko wyciąć w pipę, albo nowe piny założyć i zrobić łączenie, albo zrobić łączenie tu gdzieś, czyli żeby to łączenie wyszło tu, tu na tym kawałku, gdzieś tak, a drugie łączenie, żeby wyszło, gdzie ten zawias wchodzi, tutaj wchodzi w ten zawias, gdzieś jest, nie, a to drugie, żeby wyszło tu, to znowu tutaj wyjdzie taka bułka. Taka buła, kiedyś dawno coś takiego robiłem. To jest, co to jest? To jest szyba grzana. E, No nie wiem, muszę się zastanowić nad tym, jak myślicie. Bo lutowanie tutaj tego sensu jest, lutowanie tego tutaj jest bez sensu, bo, bo to będzie zagięte tu cały czas. No to tu się tak usztywni, że to pęknie. Ale to by była szybka robota, natomiast szybka tania. <laughs> Natomiast cięcie i przedłużanie, przewlekanie przez całą wiąchę tego tutaj. Cholera, to jest kupa roboty. Zobaczcie, złożyłem to mniej więcej tak, jak to było. Patrzcie, w którym miejscu to pęka. Tutaj pękło. Tu na, na wejściu do tego ślimaka. Nie w samym ślimaku, tylko tutaj, no tutaj gdzieś w, w okolicy wejścia do ślimaka. Tutaj to tak było mniej więcej tak, żeby to tutaj się spasowało. A to gówno pękło tutaj. E, I tutaj by trzeba było to przedłużyć. W tym miejscu bym ciął. Muszę sobie to pozaznaczać. W tym miejscu bym ciął. Tutaj cała nowa wiązka przechodzi tędy. No i w tym miejscu bym ciął z tej strony. Tutaj nic się nie stanie, bo tu jest prosty kawałek. No a tutaj, tutaj, tu, w sumie tutaj pracuję. Nie wiem, jak to pracuje teraz, jak to się zgina w tą stronę. Nie no, tu jest sztywno w stosunku do tego, nie? Tutaj z luzem w środku zrobić, nawet mocno nie, nie tasiemkować, żeby nie było naprężone. No tak, no to muszę pozaznaczać zaraz, gdzie uciąć i położyć, to tam nie, nie ma dużo przewodów. No, no trochę jest, nie? Nie będę miał takich kolorów. Tutaj niebieskie, fioletowe, fioletowe. No dobrze, no. Nastał dzień kolejny. Patrzcie, tak to wygląda ta wiązka, jak idzie, nie? To jest polutowana, przedłużona i patrzcie, jak ona wchodzi w ten zawias. No jak to ma się nie łamać w tym miejscu? Hm. Dobra, jest polutowana, tutaj wychodzi. To sobie tak wsadziłem, żeby tylko y, złapać długości. Teraz to muszę tutaj całe obtasiemkować, nie? Bo aż stąd mierzyłem. Tutaj jest wszystko bez taśmy. Tam jest taśma, tylko jak wychodzi z budy. To wszystko to muszę teraz tak wywlec. Pojechać taśmą. Tu, tu w tych miejscach, gdzie przechodzi przez te ostre krawędzie, jak na przykład tu. Tu będzie przechodziła przez krawędź ostrą. O.
To wszystko potasiemkować. To była taka taśma gruba, ale ona się już nie nadaje po zdjęciu. No i jakoś to będzie, nie? I tu sobie polutujemy. Tu nawet może być, wiecie, tak i tak, bez problemu, tak, tak zrobione. Tu jest kupa miejsca do schowania, czy to pod klapą, tu nie ma żadnego znaczenia. Nawet dobrze, jak będzie z luzem, żeby można to wyciągać, jakby coś. No ale to miejsce, zobaczcie, no to to jest masakra, ktoś, kto, kto to zaprojektował. Czy mi te otwory nie pasują? Aha, no bo ta klapa. Ta klapa <laughs> jest petarda. Nie no, można, mógłbym ją zdjąć całkowicie. Ten zawias odkręcam i ta klapa schodzi, bo po tej stronie nie ma żadnych wiązek. Dobra, są wiązki od anteny. Coś tam jest, cieniutki przewód. Ale tu nie ma. Tu nie ma w, w tym zawiasie nic. Także można by to zdjąć. Dobra, ja to przymierzam, troszeczkę tasiemkuję. Yy, ułożę to w jakikolwiek sposób. To mnie martwi trochę, bo nie wiem, czy to, jak ten zatrzask będzie się trzymał, coś tu pokombinuję, ale to tak naprawdę powinno się... To jest jednorazowe gówno i powinno się to wymieniać. Jak znam życie, to pewnie nie ma tego do kupienia. Tylko z całą gumą na zamówienie. No, ale powoli do przodu. No, jak to widzicie? Tutaj to zrobiłem. Tu jest, tam jest poluźniona ta wiązka, nawet ją mogę trochę jeszcze poluźnić, tylko no oczywiście to się nie trzyma. Tam trochę podgiąłem, więc to w miarę siedzi, ale to jest, trzeba całe to kupować. Żeby ten plastik biały, co tam jest, no to trzeba kupić razem z tą rurką. Niedostępny, element niedostępny, dwa tygodnie czekania. Teoretycznie powinno się, powinno się to wymienić. No i patrzcie. Tu podwójnie, tam wzmocnione taśmą jeszcze na narożniku tu przejścia. I jak ona będzie nam tu szła, moi drodzy. Tutaj się będzie zaginać, nie? Tu już znalazłem, że ona tak się będzie zaginać. No nie widzicie, o tak. Tu wejdzie w tego banana, w tego ślimaka. A tu, no tutaj wszędzie jest dwa razy taśmą, tu muszę po, pocisnąć dalej, no i tutaj przepychać przez to. A tutaj ładnie się, nie wiem, czy to uda mi się tak sfilmować ładnie, a tutaj patrzcie. O, o, o. Tu przechodzimy pod, pod y, konektorem do grzanej szyby. To tędy, tu jest, to oryginalnie tak było, ja tego tu nie ruszałem. To jest tu, a konektor do szyby jest tam. I to wejdzie nam tu w ślimaczka, nie? Tak już jest. Przy wiązkowaniu, przy tasiemkowaniu, przy układaniu wiązki od razu robimy ten zawias i on tutaj będzie. Nie mam tego, bo nie przyjechała z tym autem ta yy, tapicerka boczna, więc ja nie mam jak tego przymierzyć, ile to tu mogę zostawić, żeby, wiecie, yy, Ta bułka, co tu będzie takim łukiem, chciałbym tą zrobić jak najmniejszym yy, promieniem gięcia, nie? Ale znowu to może kolidować z tą tapicerką, co tu przyjdzie. Ale dobra, zawsze będzie można to tapicerką dopchnąć. Także dobra, ja to tutaj tasiemkuję. W środku tutaj jeden raz tasiemkuję bardzo luźno. Ona w, do środka wpadnie też bardzo luźno. I tutaj będziemy sobie dolutowywać. Kolejne ujęcie. Patrzcie, to już zamocowałem. To przyjdzie Michał, to mi to przytrzyma, bo nie wiem, jak to się pozycjonuje. Wiecie? Eee, I chcę trafić na stare otwo-, na stare ślady po śrubach. To jest troszkę poprzesuwane. To przyjdzie Michał, to mi tą klapę naciągnie. No już się trzyma. I ustawimy tak, jak było. Natomiast zobaczcie. Ta wiązeczka idzie, tam jest wzmocniona, tu jest tak, tu jest wyprofilowane. I teraz zobaczcie, gdzie ona jest. Ona jest tutaj, wchodzi, tak wchodzi w tego ślimaka. No w tym miejscu się łamie, nie? No ale no co ja zrobię? No muszę ją tak puścić, no bo taka jest, taki jest pomysł. To cofnę do środka, żeby był luz. Nie, nie będziemy tego tutaj naprężać. I już. Jakby ktoś pytał, dlaczego ja tutaj mógłbym tu założyć nowe piny. Owszem, nie? Mógłbym tu nowe piny założyć, ale wtedy zgubimy yy, kolorystykę. No te, te przewody nie są w takich kolorach. No większość jest, no ale nie miałem takich kolorów: fioletowy z paskiem, białym, z niebieskim. Nie mam, no mam fioletowy z czarnym. I jakbym tu założył piny, no to byśmy zgubili kolory, kolorystykę przewodów oryginalnych, które idą do wiązki. Do wtyczek, do gniazdek, wtyczek do gniazdek. Więc ja je tutaj, o, coś takiego zrobię. Naddatek, tu, no, to jest miejsce, żeby ją wyciągnąć i tak dalej, tą wiązkę. Zrobię ją długą, jakby coś kiedyś było tu robione, to będzie trochę mięsa, żeby pociągnąć tą wiąchę do środka, nie? Dobra, przylutuję i zobaczymy, czy to działa. O, znowu ten sam kadr, ale już jakiś czas później. To zaraz będę układał już dokładnie tą wiąchę, ale to mam polutowane i podłączone. To co? Zapniemy aku. Czego tam nie było w tamtym yy, yy, układzie? Nie było wstecznego prawego i nie było kontrolki w ogóle otwarcia klapy. Tadadam, tadadam, już widzę. Patrzcie, jest kontrolka otwarcia klapy. I zapłonik. Wsteczny to tu jest cały czas wbity. Parktronik, wyłącz się. I co, wsteczne. Tu tam.
Nie ma wstecznego. O, lipa. Czemu nie ma wstecznego? A powinien być wsteczny. Czego trzeba włączyć, wyłączyć, żeby skoczył. Moment, moment. Nie ma wstecznego. Ani jednego, ani drugiego. Nie mam tu coś powyciągane. Nie pomyliłem przewodów. Hmm, niedobrze. A, bo wiecie co? Wstecznego nie ma. Coś wam powiem, wstecznego nie ma, bo jest klapa otwarta. A, czyli teraz działa. Nie mam jakiś śrubokręt, nie ma wstecznego, bo działa klapa. Czekajcie, zobaczmy, co tutaj się zadzieje. Te się tutaj yy, odblokowały to, nie? Jakby była klapa zamknięta, to by rozdzieliły pokrywy. No i patrzcie, oba wsteczne się zapaliły. Co ten nam tutaj mówi? Ten nam mówi, że jest klapa zamknięta. No to jest gitara, nie? No to jest gitara. Tu się światła palą. No i przeciwmgielne. Przeciwmgielne jest jedno. Aczkolwiek powiem wam tak, przeciwmgielne podłączone są dwa. No nie chcę tego robić. Palą się. Akurat tu jest tak zakodowane, że palą się oba przeciwmgielne. Niedobrze, ja tak nie lubię, jak są dwa przeciwmgielne, bo się bardzo mylą ze stopem. No ale to jest in my humble opinion. To co? To dodam? No dobra, ja to złożę tutaj, e, skręcę i pokażę wam, jak to wygląda. Zobaczymy błędy może. Albo nie, już mi się nie chce. No i dobra, samochód, moi drodzy, stoi tutaj. Klapa pięknie się otwiera. A, i powiem wam tak, powiedzcie mi, jak ktoś, coś, jak ktoś rozbierał coś takiego, <laughs> bo nie mam siły z-, zapiąć tego siłownika. Pokażę go wam, gdzie on jest. Nie mam siły, po prostu on jest tak mocny, ten siłownik, albo jeszcze dobry, sprawny. Dobra, połączmy klapę. Ten siłownik jest tutaj. Nie?
Eee, gdzie on ma tą kulkę? Tu, tu i tam. Nie jestem w stanie gościa kur... nacisnąć. Dwoma rękoma tutaj pchałem, nie jestem w stanie. Czekam tutaj na kierownika, jak przyjedzie, żeby go, żeby go zrobić. Pyk, dociąg działa. Rewelacja. Brz, brz, brz. Światła wszystkie działają. Rejestracja też była, wiązki po, pociachane, także samochodzik zrobiony. O, okoliczności przyrody. Idę odpocząć trochę. Hejka, moi drodzy.